Andrzeja Gozdali, mieszkańca miejscowości Leszkowice w gminie Ostrówek. Jest chory na białaczkę, czeka na przeszczep, który jest jego jedyną szansą. Dzisiaj w Ostrówku stanął ambulans Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Szukano dawcy szpiku. Przyjechali mieszkańcy całego powiatu, bo pomóc może każdy.
Andrzej choruje na białaczkę od roku. Obecnie przechodzi chemioterapię, ale zabieg nie przynosi spodziewanych efektów. Skutecznym ratunkiem może być przeszczep komórek macierzystych.
Być może wśród nas będzie albo jest bliźniak genetyczny i dlatego ta akcja. Andrzej zwrócił się do nas o pomoc, więc nie mogliśmy przejść obok tego obojętnie, więc zorganizowaliśmy wszystko tutaj, tą całą akcję.
Chętnych do zarejestrowania się w bazie dawców szpiku dzisiaj w Ostrówku nie zabrakło.
Wypełniam właśnie ankietę, która e, zakwalifikowała mnie, żeby być dawcą krwi. Andrzej jest moim kolegą ze szkolnej ławy, razem chodziliśmy do podstawówki.
To jest osoba znana u nas i w ogóle um, on dużo robił dla Leszkowic.
Nasz kolega Krzysiek niedawno też potrzebował akurat nie szpiku, ale krwi. Leżał w szpitalu, no i trzeba po prostu, jeżeli można oddać i ktoś może oddać, to myślę, że trzeba po prostu skorzystać z takiej okazji.
Pomóc Andrzejowi mogą nie tylko mieszkańcy powiatu lubartowskiego. W akcję zaangażować się może każdy, kto jest w wieku od osiemnastu do pięćdziesięciu lat. Więcej informacji znaleźć można na stronach internetowych. A lekarze przekonują, że zarejestrowanie się w bazie dawców szpiku zajmuje mniej czasu i wysiłku niż oddanie jednej jednostki krwi.
Do rejestru możemy zakwalifikować takie osoby, które w danym momencie nie są całkowicie zdrowe, ale nie mają tylko, jedyne co ich wyklucza, to choroby przewlekłe, poważne, ciężkie, takie jak cukrzyca, astma, przechorowanie żółtaczki zakaźnej, nadciśnienie.
Po rejestracji i pobraniu krwi wyniki dawcy trafiają do ogólnopolskiej bazy danych. W razie potrzeby sięgają do niej lekarze.
Głupi żart czy zaplanowana impreza?